Jeżeli planujecie w tym roku zakup komputera, to zdecydowanie warto się pospieszyć. Ceny stale rosną i lepiej nie będzie jeszcze przez długi, długi czas. Dlatego też przygotowałem dla Was polecane zestawy komputerowe, tak aby w tym trudnym okresie dobrać rzeczy, które faktycznie warto kupić. Zaczynamy! Najtańszy z polecanych zestawów ląduje w cenie około 3000 zł. To drożej niż w zeszłym roku te najtańsze polecane zestawy wynosiły, natomiast po prostu obecnie nie da się polecić niczego, co faktycznie byłoby godne polecenia w cenie niższej. Przykładowo zejście do 8 GB RAMu zdecydowanie nie polecam. Tak samo wybór mniejszego niż 480 GB SSD też zdecydowanie odbije się na waszym komforcie. Jeżeli chodzi o podzespoły bazowe, mamy tutaj sześciordzeniowy, czyli już całkiem współczesny procesor, co prawda z ograniczonym cache'em, pamięcią podręczną, natomiast nadal całkiem dobrze sprawdzający się nie tylko w zastosowaniach codziennych, ale też w grach. Do tego mamy kartę graficzną Radeon 7600, 8 GB karta. Tutaj ponownie można byłoby jeszcze przyoszczędzić i wybrać 6 GB 3050, ale tego naprawdę, ale naprawdę nie polecam robić. Oszczędzicie 200-300 zł, a stracicie 30-40% na wydajności. To się po prostu nie kalkuluje. Dlatego te 3000 zł traktujcie jako taką bazę, jako punkt wyjściowy do składania komputera właśnie w 2026 roku. Jeżeli w waszym budżecie znajdzie się nieco więcej miejsca, to warto dopłacić około 500-600 zł do wyboru mocniejszego procesora Ryzen 5600. Tutaj mamy już pełne 32 MB wspomnianego cache'u, to zdecydowanie przyspiesza w samych grach, zwłaszcza tych tytułach e-sportowych, a do tego RTX 5060. Karta nie tylko nieco wydajniejsza od 7600 Radeona, ale przy okazji też oferująca dostęp do pakietu DLSS 4, co oznacza, że poradzi sobie również lepiej w wyższych rozdzielczościach. Ogólnie RTX-y też lepiej zarządzają pamięcią i pomimo iż mamy tutaj też te 8 GB, po prostu ta karta lepiej sobie radzi z wyższymi rozdzielczościami. A w dzisiejszych czasach po prostu takie rozdzielczości, kupując nowy zestaw, i tak prawdopodobnie wylądujecie w rozdzielczości QHD, jeżeli chodzi o monitor. Do tego w tym zestawie polecam również nieco wyższej klasy zasilacz i całość zamyka się w okolicach 3,5 tysiąca złotych na ten moment. Jak to będzie wyglądać w kolejnych tygodniach, no to czas pokaże. Natomiast aby faktycznie poczuć wzrost wydajności, wzrost komfortu i ogólnie po prostu uzyskać lepszą maszynę, trzeba dołożyć tak naprawdę kolejny 1000 zł. Lądujemy w przedziale około 4,5 tysiąca złotych, gdzie już uraczył nas swoją wydajnością, swoją zasobnością pamięci Radeon RX 9060 XT. Wersja, jak już wspomniałem, 16 GB. Oznacza to, że w tym zestawie możemy cieszyć się już naprawdę dobrą wydajnością w QHD i to na znacznie wyższych ustawieniach detali, również z ray tracingiem. Mamy tutaj wsparcie dla FSR 4, co jest dosyć bezpośrednim odpowiednikiem DLSS 4. Jest nieco mniej, jeżeli chodzi o wydajność, nieco gorzej, jeżeli chodzi o jakość, ale różnice są na tyle małe, że faktycznie można je uznać za Równa siebie odpowiedniki. Natomiast w samym zestawie nie tylko karta graficzna się różni, co prawda procesor, pamięci pozostały na tym samym poziomie, bo jeszcze do tej karty graficznej w zupełności wystarczą, ale dopłacamy do nieco nowszej, nieco bardziej lepiej wyposażonej płyty głównej, jest lepsza, ładniejsza obudowa, zasilacz oczywiście też jest za ciosem mocniejszy, ta karta potrzebuje nieco więcej energii, no i całość po prostu prezentuje się dzięki temu nieco bardziej okazale. A na to wszystko dochodzi jeszcze chłodzenie procesora, które teraz już nie będzie fabrycznym chłodzeniem dostarczonym przez AMD, zatem nie będzie to aż tak bardzo wyło, a przy okazji będzie też lepiej wyglądać i procesor będzie uzyskiwał prawdopodobnie nieco wyższe taktowanie w trybie boost za sprawą właśnie lepszych temperatur. Zanim przeskoczymy do kolejnego progu cenowego, takiego faktycznie podnoszącego poprzeczkę wydajności, warto rozważyć jeszcze wybór zestawu nieco tylko droższego, za nieco ponad 5000 zł. Możecie już taką wydajność, jak przed chwilą pokazany zestaw za 4,5, dostać w pakiecie z 1 terabajtowym SSD-kiem, a także z 32 GB pamięci. A to już całkiem rozsądny przeskok. No bo faktycznie między 16 a 30 może dojść do sytuacji, w której w grach zacznie tej pamięci brakować, zwłaszcza w przyszłości, a poza tym nie będziecie musieli żonglować albo gry, albo przeglądarka, można więcej rzeczy zostawić odpalonych w tle. Całość tutaj zamykam w nieco ładniejszej i też lepiej wentylowanej obudowie, a dodatkowo płyta główna jest na tym samym chipsecie, tej samej generacji, a dodatkowo jest wyposażona w Wi-Fi, co ponownie podnosi komfort. Także za nieco ponad 5000 zł lądujecie już naprawdę z takim optymalnym, wydaje mi się, zestawem do grania na właśnie ten rok. W rozdzielczości zarówno Full HD, jak i QHD na wysokich, a często nawet bardzo wysokich ustawieniach detali. Aby faktycznie odczuć przeskok wydajności, trzeba już wydać około 6000 zł, a nawet nieco ponad. I to w tym przypadku zwróćcie uwagę, że cofamy się do konfiguracji z 16 GB. Ale dlaczego? I to tylko w jednej kości zaznaczę, ponieważ mamy tutaj procesor AMD Ryzen 5 7500X3D. Procesor z pamięcią 3D V-Cache pozwala nam tutaj wybrać właśnie pamięć, która jest tylko jednokanałowa i nie traci tak bardzo na samej wydajności. Przygotowaliśmy na ten temat osobny materiał i niebawem pojawi się na naszym kanale, także subskrybujcie, aby tego typu treści nie przegapić, bo zdecydowanie warto o takich rzeczach wiedzieć, aby właśnie takie oszczędności poczynić. Mamy tutaj też mocniejszą kartę graficzną. W zestawie za 6000 udało się już ulokować RTX 5070, 12-gigabajtową kartę co prawda, ale do rozdzielczości QHD to nadal wystarczy, a mimo wszystko wydajność samego GPU jest znacznie wyższa niż RX 9060 XT 16-gigabajtowego. Także tutaj zyskujemy zarówno pod kwestią procesora, czyli procesor jest znacznie wydajniejszy, jak i sama karta, jedynie nieco oszczędzamy na samym RAM-ie, jest go po prostu mniej. Naturalnie, jeżeli taka narracja Was nie przekonuje i jednak kość 16-gigabajtowa nie przejdzie Wam przez ręce, w sensie nie jesteście skłonni aż tak bardzo iść na kompromis, no to za około 7000 ten zestaw można dostać w wersji nieco wzbogaconej, właśnie z dwoma kośćmi. Są to, zaznaczam, nadal kości dosyć powolne, bo 5600 megatransferów, ale tak jak wspomniałem, ten procesor naprawdę aż tak bardzo Na ten spadek przepustowości pamięci nie reaguje, dlatego też tutaj na takie oszczędności zdecydowanie można sobie pozwolić. W tym zestawie też zaproponowałem płytę główną z Wi-Fi, aby ponownie podbić nieco sam komfort użytkowania, no bo to Wi-Fi, zarówno Wi-Fi, jak i Bluetooth w sumie, który jest tam obecny, często się po prostu przydają. Prawdziwy skok wydajności uzyskamy dopiero przechodząc na kartę graficzną AMD Radeon RX 9070 XT, 16GB układ graficzny, który jest znacznie wydajniejszy od RTX 5070. Nawet w grach, które intensywnie korzystają z ray tracingu, wykaże on wyższą wydajność. Dopiero tam, gdzie stosowany jest path tracing, czyli tak zwany pełen ray tracing, RTX wypadnie nieco lepiej, ale i tak na obydwu tych kartach jeszcze o tej technologii raczej można zapomnieć, chyba że zejdziecie naprawdę nisko z rozdzielczością lub innymi ustawieniami detali, co oczywiście nie ma większego sensu. Procesor pozostaje ten sam, mimo że ma tylko 6 rdzeni. Jeżeli chodzi o gry, a także też zastosowania bardziej ogólne, sprawdza się naprawdę wyśmienicie i wypada po prostu lepiej niż wielordzeniowe procesory z droższych zestawów. Także tutaj po prostu pozostajemy przy Ryzenie 5 7500 X3D oraz 32 GB tej dosyć wolnej, powiedzmy, pamięci 5600, która, jak już wspomniałem, w tym procesorze nie ma większego znaczenia. Natomiast to się zmieniło, to oczywiście troszeczkę dopłaciliśmy do obudowy, tym razem jest to takie akwarium od Chiefteca, jest też mocniejszy zasilacz, aby tą zdecydowanie bardziej prądożerną kartę zasilić. A skoro budowa taka piękna i przeźroczysta z każdej prawie strony, no to tutaj stwierdziłem, że dobrze będzie się prezentować chłodzenie z wyświetlaczem, który wskaże nam aktualną temperaturę na naszym procesorze. Przeskakując do ceny około 9000 zł, możemy sobie pozwolić na zestaw, który można by już nazwać zestawem z wyższego segmentu. Co prawda karta pozostaje taka sama, Radeon RX 9070 XT 16 GB, ale procesor zamieniamy już na 8-rdzeniowego Ryzena 7 7800 X3D. Procesor o tyle lepszy, że wyżej taktowany oraz posiadający dwa dodatkowe rdzenie, co faktycznie w części gier może przynieść wzrost wydajności. W zasadzie w większości gier przyniesie wzrost wydajności w związku z samym taktowaniem, natomiast te dodatkowe rdzenie też czasami się przydają. Tutaj też już nie oszczędzaliśmy na pamięciach, dorzuciliśmy dodatkowe 300-400 zł, aby mieć faktycznie te 6000 megatransferów, aby ten potencjał procesora jeszcze bardziej wykorzystać. Mówimy tu o różnicy kilku procent, no ale mimo wszystko do czegoś w tym droższym zestawie warto też dopłacić. No i w tym przypadku mamy też chłodzenie cieczą, jest to AIO 240 mm, aby ten procesor faktycznie utrzymać w optymalnych temperaturach, aby mógł maksymalnie boostować nawet z aktywnym PBO, czyli z tym automatycznym podkręceniem, jakie jest dostępne dla Ryzenów z 3D V-Cache'em tej generacji z jeszcze zablokowanym mnożnikiem. Wisienką na torcie w tym zestawie jest przeskoczenie na prawdziwe 2 terabajty SSD, coś co kiedyś było standardem już w zestawach za 5000 zł. Teraz z czystym sumieniem polecam dopiero w zestawie za około 9000 zł, jako że wcześniej te środki, tą dopłatę całkiem istotną, teraz kilkaset złotych do tego dodatkowego terabajta po prostu lepiej przeznaczyć na inne cele i jakoś przeczekać ten trudny okres cenowy bo SSD no oczywiście można w każdej chwili dołożyć kolejny, a tutaj już po prostu w tym droższym zestawie idziemy od razu w większy komfort na, że tak powiem, dzień dobry. Kolejny wzrost wydajności niestety okupiony jest znacznym wzrostem ceny, dlatego też pomiędzy jeszcze pomyślałem, że wcisnę tutaj taki zestaw, który będzie nieco wydajniejszy, bo zmieniamy procesor na Ryzena 7 9800X3D, który oferuje no, przede wszystkim odwrócenie układu tego 3DV cache'u. Jest teraz on pod rdzeniami, dzięki temu procesor szybciej boostuje, ma ogólnie więcej pamięci podręcznej tych niższych poziomów, no i to wszystko się przekłada na ogólnie większą wydajność, nawet 10-15%, także to nie jest tak, że dopłacamy do praktycznie niczego, ale przy okazji też no, zainwestowaliśmy tutaj już w wygląd, solidność i jakość samego zestawu, no bo wydając ponad 10 tysięcy na komputer, chcemy, aby faktycznie posłużył na długie lata. Dlatego też chłodzenie, obudowa, zasilacz od Be Quieta, no, firmy, której przedstawiać myślę nikomu nie trzeba i faktycznie odwdzięczy się naprawdę wieloma latami długiego i bezawaryjnego pracowania i myślę, że taki zestaw też w przyszłości obsłuży ta obudowa, chłodzenie, zasilacz obsłużą też kolejne zmiany sprzętu, także to jest też taka inwestycja troszeczkę w przyszłość. Natomiast co do samej wydajności, karta graficzna, pamięci pozostają takie same, też zostajemy z 2 terabajtami SSD, także tutaj dużych zmian nie ma poza samym procesorem. Całość po prostu prezentuje się znacznie bardziej okazale, jest znacznie solidniejsza i przy tym troszeczkę tylko wydajniejsza z uwagi na procesor. Pewnie zastanawiacie się, co w takim razie oznacza podniesienie wydajności, kiedy mamy już tak wydajne konfiguracje jak właśnie Radeon RX 9070 XT. Otóż ponad nim mamy jeszcze RTX serii 5070 Ti. Karty absurdalnie obecnie drogie, ale faktycznie wnoszące całkiem sporo wydajności w tych najbardziej wymagających trybach z aktywnym path tracingiem, w trybach, w których Radeony całkowicie sobie nie radzą, często nawet nie mają do tych trybów dostępu, a tutaj jednak faktycznie można się cieszyć graniem na tych najwyższych ustawieniach niedostępnych dla tańszych zestawów. Jest to zestaw, który zaproponowałem również w nieco większej i jeszcze ładniejszej moim zdaniem obudowie, czyli Lightbase 600 LX. Jest to budowa, która może stać zarówno pionowo, tak jak komputer obok mnie, swoją drogą Level Up komputronika też bardzo fajne zestawy, dobrze wycenione cały czas, bo faktycznie jeszcze się całkiem dobrze trzymają w kwestii cen pamięci oraz SSD-ków. Natomiast wracając do zestawu, obudowę tamtą można położyć też na płasko, czyli w takim klasycznym trybie desktop i wtedy prezentuje się naprawdę unikatowo, zjawiskowo i po prostu pięknie. Także jeżeli poza wydajnością poszukujecie w zestawie komputerowym również czegoś takiego estetycznego, no to właśnie w tą stronę bym się kierował. Natomiast pozostałych różnic no praktycznie nie ma żadnych. Tutaj dopłacamy realnie najwięcej do tej karty graficznej, no i troszeczkę do samej obudowy. Najdroższy proponowany w tym miesiącu zestaw będzie kosztował nieco ponad 15 tysięcy złotych w momencie, kiedy te słowa nagrywam i w tym przypadku wchodzimy na jeszcze wyższy poziom procesora. Mamy tutaj Ryzena 9 9950X3D, na razie wersję pierwszą, czyli ta, która ma 8 rdzeni z 3DV cache'em i kolejne 8 rdzeni już bez tego 3DV cache'u, co oznacza, że mamy bardzo wysoką wydajność w grach, a jednocześnie też dużo większą Wydajność wielowątkową, co też pomaga, jeżeli chcemy zajmować się streamingiem, edycją wideo, czy też ogólnie obróbką grafiki. Po prostu taki najbardziej uniwersalny procesor, jaki tylko można sobie wyobrazić. I tutaj do zestawu dorzucamy jeszcze RTX 5080. Jest to karta jakieś 10% wydajniejsza od 5070, też oferuje 16 GB pamięci i po prostu jeszcze lepiej nadaje się do grania właśnie w wyższych rozdzielczościach, które nawet można pokusić się bez problemu większego o granie w 4K za sprawą DLSS 4,5. DLSS, który wprowadza w tym roku właśnie został zaprezentowany i wprowadza odświeżony model właśnie upscalingu, który pozwala uzyskać jeszcze wyższą jakość tego upscalingu w tych trybach najbardziej wydajnych, czyli tych, które renderują z niższej rozdzielczości do jeszcze wyższej rozdzielczości i po prostu uzyskujemy nadal wyśmienitą jakość obrazu przy jeszcze większej wydajności. Dlatego też ten zestaw myślę, że jest takim dosyć godnym do polecenia w przypadku monitorów na przykład OLEDowych z rozdzielczością 4K. Jako że zarówno karta graficzna, jak i procesor pobierają nieco więcej energii niż w poprzednim zestawie, tutaj od razu poleciłem nieco mocniejszy zasilacz o mocy 1000 W, ponownie jest to Be Quiet, co oznacza, że będzie on cichy nawet przy poborze do tych 1000 W, chociaż taki zestaw faktycznie aż tak wysokiego poboru nie będzie generował, ale chodzi o tą jakby zapotrzebowanie energii w tak zwanym piku. Musi ten zasilacz być na to gotowy, a jednocześnie też oferować maksymalną kulturę pracy, no bo przy takich cenach zestawów, przypominam, około 15 tysięcy złotych, zdecydowanie no, powinien to być zestaw bardzo, ale to bardzo kulturalny. Na dzisiaj to wszystko i dzięki bardzo, że oglądaliście do samego końca. Mam nadzieję, że zestawy Wam się spodobały, a jeżeli któryś z Was w szczególności przykuł Waszą uwagę, dajcie znać, który to był. Wszystkie linki do zestawów znajdziecie w opisie filmu, a gdybyście chcieli w nich coś zmieniać, jakieś drobne lub nawet większe właśnie zmiany poczynić w tych ofertach, no to tutaj nie obawiajcie się pisać, korzystać z formularza pod ofertą. Przygotuję stosowną ofertę, oczywiście też ze zaktualizowanymi cenami. No i co? Widzimy się za miesiąc w kolejnym zestawieniu. Dzięki, że oglądaliście po raz kolejny. Na razie i cześć.